No, polewka teraz.
Co?
Jajco.
Polewka. Kasa, a widziałeś ten Adrixa?
No widziałem jego ryj jak... No. Przejechany walcem, ty.
Ale wibrator.
Weź.
Ścina cię, ścina cię!
To leci na YouTube, panowie. Ogarnijcie.
Ale cisza.
Wszystko leci na YouTube.
<laughs> Ale Kasprzyj mój jebnął opis. Ten komentarz.
To jaki mi walnął?
Zobacz sobie.
Dobra, wchodzę na ryj przejechany walcem.
<laughs>
Czyli na Adrixa? No tak, nic nie mogę na naszej klasie napisać.
Dokładnie tak.
Weź mi jego ten daj, jego jakiś...
Wysłać ci linka?
No. Jakie ja mam PW na... No takie jak na...
Napisz do mnie na gadu, to ci linka wyślę.
Czekaj chwilę, udam coś tam. Co byś mama zjadła?
Nic bym nie zjadła, tylko mówiłam, żebyś czasem dał temu Łukaszowi święty spokój.
Nie, nie ma takiej opcji.
No, on chyba oddychać już przez ciebie.
No spoko.
Ale ja jeszcze do 12 w nocy jeszcze.
<laughs> Dobra, to logujemy się na naszą klasę.
<laughs>
Żeś widział, 12 nocy chyba na zegarku tylko.
Ja.
Tak, jak myślę,
Przemek, ty mi wyślij, czekaj, ja ci wyślę zaproszenie.
<laughs> trzeci znajomy.
O, ratusz zdjęcia.
Ej, Kasa, weź mi to na Skype'ie daj.
A umiesz wysyłać?
<laughs> Ej, Kasa, weź mi to na tym daj. Na Skype'ie.
No Boże, ty...
<laughs> Jak ty się nazywasz? Aha, znajomi, twoi znajomi, Patryk jakiś tam.
Ej, może tak się wytnę.
Dyczkowski. To chyba wejdę na Adrixa.
Pisz, śmiało, ja nie mogę, ale łby.
<laughs> Jak mi walnąłeś komentarz, to go usunę, nie? Albo tobie taki dam.
Łukasz, jedna sprawa.
O, żal!
No.
Łukasz, jedną sprawę mam do ciebie.
Nie.
Napisz mi, bo ja słyszę cię tak podwójnie.
Nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
<laughs> Jaki Adrix? Jaki Adrix?
Nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
Jaki Adrix w ogóle? Kryspin. W ogóle. Krysolat? Jakie zdjęcie.
A Krysia śpi.
Ale żal go, zobacz co narysował z okna.
Ale fajny ryj, kto ci taki narysował?
Ej, Przemek, wysłałem ci zaproszenie, więc lepiej przyjmij, bo będę pukał do drzwi z wiatrówką.
Oj, Kryso, znaczy ten, Kasa ma 16 zdjęć.
Ty wiatrówkę widział chyba w pańcie.
<laughs> Kasa, to jest twoje zdjęcie
A.
takiego człowieka, to ty jesteś ty? Jakiś taki człowiek robiony tym. Na sercu masz dla ciebie i tam Małgosia Kaczor. To ty?
Nie.
Ja myślałem.
Mhm.
Radek Skrzyniarz. Akceptuj, no, może być. A gdzie ty masz swoje zdjęcie?
Przemek Kowal. Odrzuć.
No, jasne. Nie, nie mów.
Ja.
Nie mów tak, bo nie wolno tak mówić.
O kurwa, nie.
Kasa! Fajny masz ryj, kto ci taki narysował?
Twoja mama pędzlem.
Żartowałem. Cicho siedź to. Czym ryj, bo dostaniesz bana.
Pozdrów mamę i powiedz tatowi, że robi dobre naleśniki.
Dobra, ban, cześć. Dobra, już jednego.
Przemek Chochla.
Bo coś to się wszystko nagrywa na YouTube.
Chyba w pyrki lecisz.
No, wszystko wrzucę.
Siema widzowie YouTube. Pozdrawiam was z Jarocina.
Radek Skrzyniarz, zobaczę twoje zdjęcie. Ej, Radek, to jutro jedziemy na miasto, nie postritować.
No ale dokąd? No na pewno, a do rynku nie pojedziemy też?
Pojedziemy, chłopie, tam cały rynek rozwalimy i przyjedziemy z powrotem.
No ej, zrób to! Jest! I tak do tego kierowcy. Cześć!
Nie, bo teraz już tak nie ustoję. <laughs> On mi napisał, sorry za naleśniki, ho, przyjacielu.
Aha. Dobra, Przemek!
Dobra, unban.
No to Przemek, ja przyniosę taką bombę, rynek rozwalimy i będzie fajnie.
Dobra, już masz unbana, ale jak jeszcze, jak będziesz jeszcze raz będziesz ten rozrabiał, to dostaniesz bana.
Jasne. Spoko.
Pytanko, jak się daje ban?
Jak najszybciej.
Ty nie możesz, bo nie umiesz, nawet nie masz tej opcji, bo jesteś zwykłym playerem, chłopie, na tym serwerze.
Ja jestem administratorem.
Aha.
Radek, fajna fotka, kto ci taką zrobił?
Co?
Fajna fotka, kto ci taką zrobił?
No, a to jest jakie pytanie?
Podchwytliwe.
Dobra, kurde, idę do ciebie!
Że co, jak będziesz na YouTube wrzucał, to Adrixa. To Adrixa i napisz. Pojechał go, <laughs> przyjechał go walec.
Przejechał walec i zniósł naszego...
Spoko, spoko. Jakby co, to ty to powiedziałeś, nie? Bo on mi zbanuje na CS Headshot, ale to ciul tam. Z tą się.
Ale niby dlaczego ten, no,
Ej, poczekaj Radek. Czekaj.
Dlaczego śmierdzisz?
pytanie ma być
Nikt nie wie.
Ej, ja zaraz wracam, muszę wykonać bardzo, bardzo pilny telefon. Nie?
Nie kłam.
O!
<laughs> Nie, naprawdę.
A, do
Nie, patrz, chłopiec na telefon.
Zaraz dołączę.
dziewczyny?
Panowie, spokojnie, pojedynczo mów.
On ma telefon na korbkę i kłamie, że będzie dzwonił do kogoś.
<laughs> Tak jak czasem komputer.
Ej.
Dobra, zaraz wracam.
Ej, no nobie, co zrobiłeś? Jaki bot? Jaki bot? Nie, on to wszystkich usunął, Nobek jeden.
No.
Już go nie dodam.
Jaki gej.
Już go nie dodam. Się obraziłem na niego. Ej, Kasa, zawsze jakiś fajny dowcip.
Nie znam.
O Adrixie może coś wspomnisz.
Czekaj, dowcip, czekaj.
Dom?
Powiedzcie mi, dlaczego zakonnice noszą czarne gacie?
Nie wiem.
Żeby błąd sobie nie naświetliły.
<laughs> Skąd ty te kawały bierzesz, człowieku?
A czemu blondynka kładzie ten przed spaniem na kasliku te dwie szklanki, jedną z wodą, drugą bez?
No bo ten.
Raz się jej będzie chciał, raz nie.
Ej, słuchaj tego.
Już go nie... Nie. No.
Jest 7 krasnoludków, co nie?
Mhm.
Jest tak o 7 ogórków i 6 szklanek mleka. Czego nie dostanie jeden krasnoludek?
Mleka.
Nie, sraczki.
<laughs>
Ale polewka. Ej.
Ej, Przemek, ty żeś pokazał temu Łukaszowi ten strzał sraką?
Idź do Adrixa. No stop! <laughs>
O ja cię nie mogę z tym. Dobre jest.
Ej, dobra, ten... A ty, Kasa, powiedz teraz za Adrixa, że fajny ma ryj, kto mu taki narysował.
No słucham cię. <laughs> Ja na pańcie.
Powiedz mu tak, powiedz specjalnie dla Adrixa. Boisz się go?
Pozdrowienia dla Adrixa. Przyjechał cię walec.
<laughs> Też się do tego dokładam. I ogarnij tą sieć żałosną. Tyle ci mam do powiedzenia. Na razie czym się tam... I czym ryj, to sobie możesz powiedzieć do babci swojej, a nie do mnie. Dobra, panowie, kończymy tą rozmowę już, czy nie?
Czemu na kolegę najeżdżasz?
Bo go nie lubię.
Radek, czemu on cię nie lubi?
Radka lubię akurat.
Cicho.
Ogarnij tam.
No właśnie, on nie lubi ciebie i nie lubi.
Ale ciebie... Mnie nie lubi, a ciebie tylko w nocy.
Aha.
Ogarnij tam.
Ciekawe. Mądrość.
Ogarnij tam, Łukasz.
O, przyszedł. Dzwoni tu, dobija się.
Jako to?
To...
<laughs>
No i czego wszystkich wywaliłeś na koniec?
No bo się pożegnać chciałem.
No to teraz się z tobą pożegnamy.
Aha, <laughs> jasne.
No luz.
Dobra, kończymy. No i kurde. Jeszcze się nie rozłączył, musisz się pożegnać. Pożegnaj się z widzami YouTube.
No papa widzowie.
<laughs> Jaki łeb.
I poszedł. <laughs> Dobra, następny. Patryk, ten, no, pożegnaj się.
Ja ostatni się żegnam.
Radek, pożegnaj się.
Pożegnuję się.
Dobra, teraz ty, Patryk.
Ja ostatni.
Dobra, to na razie. Na razie.
Siemanie. Na razie.
Żegna was ProGamer Kasa, goodbye.
No.
A ja was pożegnuję.
No już tam, czym tam.
Zamknij ryj.
No to na razie jestem pro.